Dzień dobry, witam Państwa tym razem z Galerii Filharmonii Kaszubskiej. Zagościła u nas właśnie wystawa artystów z A S P w Gdańsku pod tytułem Aneks. Zachęcam do wybrania się do Galerii Filharmonii Kaszubskiej, gdzie będą mogli Państwo te fantastyczne prace zobaczyć na własne oczy. Już teraz zapraszam też na spektakl, który odbędzie się u nas trzeciego lutego pod tytułem Kora, falowanie i spadanie. Artystka mogła zachwycać, mogła obrażać, ale nikogo nie pozostawiała obojętnym. Kora zawsze mówiła to, co myślała i z lubością opowiadała, jaką istotną rolę odgrywają w jej życiu sny. Dlatego i twórcy spektaklu wyśnili sobie spektakl o Korze. To niesamowite przedstawienie, w którym można będzie usłyszeć największe przeboje Maanamu. Widzowie przepłyną przez oniryczny ocean zdarzeń z życia artystki. Gwarantuję, że nie będą Państwo zawiedzeni, jeśli zdecydują się Państwo ten wieczór trzeciego lutego poświęcić na wizytę w Filharmonii Kaszubskiej. A kilka dni później, siódmego lutego, na naszej scenie zaroi się od przyjaciół Wojtka Rybakowskiego. To nie tylko reżyser realizowanego co roku w okresie Wielkanocy Misterium na Wzgórzach Wejherowskiej Kalwarii, to przede wszystkim znakomity artysta, który potrafi realizować fantastyczne wydarzenia. Tym razem na deskach Filharmonii Kaszubskiej wystąpi ogrom artystów. Na pewno będzie się działo, nie może więc Państwa zabraknąć. Ferie w tym roku przypadają na koniec lutego, to właśnie dlatego pojawią się u nas w tym czasie dwie fantastyczne propozycje spektakli dla najmłodszych. Jedna to spotkanie z kultową już postacią Astrid Lindgren, Pippi Pończoszanką. Ta rudowłosa dziewczynka o niezwykłej sile zachwyca i bawi nie tylko dzieci. Na przedstawienie zapraszam piętnastego lutego. Tydzień później zaś, dwudziestego drugiego lutego, na naszej scenie zaprezentujemy wspaniały, niezwykle barwny spektakl Strażniczka Magicznego Lasu, który opowie o tym, jak ważna jest przyjaźń i współpraca. Bohaterowie przeżyją ogrom fantastycznych przygód, które zabiorą najmłodszych. Tutaj nie ma miejsca na nudę, jest kolorowo, zabawnie, odrobinkę strasznie i przede wszystkim bardzo, bardzo ciekawie. Przed nami też znakomite koncerty. siedemnastego lutego Tango Show to przygoda z argentyńskim tangiem w najpiękniejszym wydaniu. dwudziestego trzeciego lutego zaś zapraszam na najpiękniejsze pieśni i ballady Bułata Okudżawy. To na pewno fantastyczne wydarzenie, które na długo pozostanie w Państwa pamięci. Do zobaczenia w Filharmonii Kaszubskiej.